Właśnie pojawiła się informacja na temat oświadczenia majątkowego Daniela Obajtka, europosła Prawa i Sprawiedliwości i byłego prezesa Orlenu. Otóż okazuje się, że Daniel Obajtek ma pracę na Węgrzech. Zatrudnił się w firmie Bayer Construct za piętnaście tysięcy euro miesięcznie. To naprawdę spora suma, tak? Ponad sześćdziesiąt tysięcy miesięcznie. Naprawdę pozazdrościć. I teraz tak, Daniel Obajtek ma odpowiadać za no, rozwój międzynarodowy tej spółki. To jest spółka z branży budowlanej. No, muszę powiedzieć, że ostatnimi czasy to Daniel Obajtek specjalnie w branży budowlanej nie działał i deweloperskiej, chociaż można uznać, że ktoś, kto ma tyle nieruchomości rozmaitych pokupowanych w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości, no to troszeczkę na nieruchomościach się zna. To tyle. I można też zastosować słynną frazę z jednej z perelowskich komedii: mój mąż jest z zawodu dyrektorem. E, Okej. Zatrudnił się Daniel Obajtek na Węgrzech, ale mm, uważam, że tu jest bardzo ciekawe zestawienie faktów i ja Wam te fakty przedstawię. Myślę, że one mówią same za siebie, a wnioski pozostawiam Wam. Możecie je wyciągnąć po y, zobaczeniu, jak wygląda całościowy obraz y, kariery finansowej Daniela Obajtka. Otóż tak, y, ta firma y, Bayer Construct to bardzo ciekawa firma. I na stronie Daily News Hungary znalazłam bardzo ciekawy artykuł, który można przeczytać. Początek tego artykułu jest taki. Rząd węgierski ma nabyć trzy nieruchomości za łączną kwotę półtora miliarda euro za pośrednictwem umów niepublicznych. Każda z tych inwestycji jest powiązana z, biznes, z biznesmenem mającym bliskie powiązania z rządem, w tym zięciem Viktora Orbana. Chodzi tutaj o trzy duże inwestycje, które właśnie państwo węgierskie zgodziło się zapłacić te półtora miliarda euro grupom należącym do biznesmenów powiązanych z Fideszem. I teraz tak, co jest ciekawe w tej historii? Wykonawcą jednego z tych projektów, jak rozumiem, jest firma Bayer Construct. Jest ona zarządzana przez przedsiębiorcę Attilę Balasa, który jest wspólnikiem biznesowym Istvána Tiborcza, właśnie zięcia Viktora Orbana. Widzimy więc, że spółka, w której zatrudnił się Daniel Obajtek, jest ściśle związana z tym układem, nazwijmy to oligarchicznym, biznesowym wokół Viktora Orbana. Ja jak zobaczyłam, że Obajtek się zatrudnił właśnie w takiej spółce, to od razu miałam przeczucie, że to nie jest taka sobie spółka, która po prostu działa na rynku prywatnym i jest super. Nie, bo na Węgrzech panują zupełnie inne zasady. Tam system jednak jest w dużej mierze oligarchiczny, to znaczy biznes jest niesamowicie uzależniony od łaski rządzących i Orban stworzył grono takie biznesowe, które jest ściśle z nim powiązane. I właśnie tam znalazł miejsce Daniel Obajtek. I teraz zestawmy ten fakt, a także fakt tej pensji sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych miesięcznie z działalnością Daniela Obajtka jako prezesa Orlenu. Otóż doprowadził on do fuzji Orlenu z Lotosem i przypomnę, że po to, aby ta fuzja mogła się odbyć, Komisja Europejska przedstawiła konkretne warunki, które oznaczały de facto po pierwsze sprzedaż stacji benzynowych Lotosu inwestorowi zewnętrznemu, a także sprzedaż rafinerii. Rafineria poszła w arabskie ręce, a stacje benzynowe zostały sprzedane węgierskiemu koncernowi M O L, który też jest ściśle związany z państwem węgierskim. I teraz tak, na czym problem polega? Problem polega na tym, że oczywiście o sensowności fuzji Orlenu i Lotosu można dyskutować. Ta dyskusja toczyła się od wielu lat. Problem tylko polega na tym, że warunki, które przedstawiła Komisja Europejska, była w tym przypadku, one chodziło oczywiście o zapobieganie y, praktykom monopolistycznym, ale i tak ten monopol Orlenu jest, mimo tych zaleceń, nie oszukujmy się. Ale okej, tutaj chodziło o to, że nie, nie, nie może biznes podlegać tak dużej koncentracji, tylko problem polega na tym, że moment, w którym miałaby się dokonać ta transakcja fuzji Lotosu z Orlenem, był wyjątkowo niekorzystny, jeśli chodzi o sprzedaż aktywów Lotosu. Rafineria została sprzedana bardzo tanio. Owszem, można było mówić, że nie było innych kontrahentów, ale cena była bardzo niska. To samo jeśli chodzi o stacje benzynowe.
One też zostały sprzedane tanio. Dlatego wielu analityków i przedsiębiorców, i znawców gospodarki mówiło, że wobec przedstawionych takich warunków Komisji Europejskiej rząd PiSu, Daniel Obajtek, Orlen powinny się wycofać z tych planów fuzji, ponieważ ona jest niekorzystna dla polskiej gospodarki. Stało się inaczej. Obajtek parł do tej fuzji. Wiemy, że stronę węgierską reprezentowała firma Adama Hoffmana i ostatecznie do tej transakcji doszło. Andrzej Kublik w Gazecie Wyborczej, ale też inne media pisały o tym, że sprzedaż stacji paliwowych rzeczywiście była bardzo tania i była to transakcja bardzo korzystna dla Mola, a w mniejszym stopniu korzystna mm, dla strony polskiej. Newsweek pisał, wejście MOL na polski rynek detaliczny oznacza wzmocnienie pozycji węgierskiego koncernu w regionie. Orlen dostał za to ponad sześćset milionów dolarów, czyli tyle, ile ostatnio zarabia w trzy tygodnie. To po sześć i pół miliona złotych za każdą stację z czterystu siedemnastu, które MOL kupił. Newsweek stwierdzał jednoznacznie, dla polskiej firmy to żaden interes, a jedynie spełnienie warunków postawionych przez Komisję Europejską przed przejęciem grupy Lotos. Innymi słowy, mamy sytuację, gdzie nastąpiła transakcja bardzo korzystna dla strony węgierskiej, a Daniel Obajtek jest prezesem Orlenu, który bierze udział w tej transakcji. Następnie po zakończeniu swojej misji w Orlenie Daniel Obajtek dostaje posadę w spółce węgierskiej za sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych miesięcznie, w spółce, która jednak jest w kręgu biznesowym Viktora Orbana, jak przed chwilą Wam to przedstawiłam. I tak jak powiedziałam, wnioski zostawiam Wam. Wystarczy tylko przedstawić te fakty.